Wartości wewnętrzne. Dlaczego warto mieć ich świadomość? Dlaczego warto je znać? Ja z wartościami wewnętrznymi pracuję już dosyć długo, a taką osobą, która bardzo mocno dała mi do myślenia, jeśli chodzi o wartości wewnętrzne, to była Danielle Laporte, taka amerykańska autorka książek i mówczyni motywacyjna, też taka przewodniczka rozwojowa, duchowa. Ona uświadomiła mi jedną rzecz, bo to było zdanie jej w jednej z książek, które napisała, że każdy z nas dąży w życiu do tego samego. A mianowicie każdy z nas dąży w życiu do tego, by czuć się w życiu dobrze. Dobrze ze sobą, dobrze ogólnie, w ogóle czuć się w życiu dobrze. Ale to, co nas różni, to przede wszystkim to, co my rozumiemy przez to dobrze. Co to dla nas oznacza. I właśnie to dobrze, to jak my definiujemy to dobrze, pomagają nam sprecyzować wewnętrzne wartości. Moje wewnętrzne wartości to jest godność, autentyczność i wolność. Przy czym wolność jest tu dla mnie najważniejsza. Te trzy wartości, w momencie, kiedy ja w moim życiu je mam, to ja wtedy czuję się w życiu dobrze. Wtedy, kiedy w moim życiu nie czuję się dobrze, to od razu zaczynam się zastanawiać, która z moich wartości głównych została w danej sytuacji naruszona. I co mogę zrobić, żeby sobie ją przywrócić, żeby wrócić do tej mojej takiej harmonii wewnętrznej, spójności z tymi wartościami. Wartości wewnętrzne bardzo często są nieświadome. Ja kiedy w procesach coachingowych czy terapeutycznych sięgam po to narzędzie, jakim są wartości wewnętrzne, to bardzo często moje klientki mają taką refleksję, że kurczę, ja myślałam, że to jest zupełnie inaczej. Bo popatrz sobie, jeżeli my mówimy o wartościach, no to tak jak sobie oficjalnie mówimy o nich, no to tak, no to tutaj rodzina musi być wartością, zdrowie, Bóg dla niektórych, wiara, bycie dobrą osobą, dobrym człowiekiem. Natomiast w momencie, kiedy my się nad tym tak naprawdę zastanowimy i pójdziemy w to ćwiczenie bardzo intuicyjnie, to nagle się okazuje, że te wartości mogą być zupełnie inne niż te dobrze widziane medialnie. Nie ma czegoś takiego jak dobre i złe wartości, bo wszystkie wartości są dobre. To jest kwestia tego, co ty preferujesz, co dla ciebie jest w życiu najważniejsze i co tobie w życiu daje właśnie ten stan, w którym czujesz się dobrze. Natomiast świadomość tych wartości jest mega, mega kluczowa dla osiągnięcia w życiu spokoju, harmonii, szczęścia, spełnienia.
Jeśli masz ochotę dowiedzieć się więcej o wartościach, to przede wszystkim zapraszam Cię do pobrania ćwiczenia, które pomoże Ci zrobić ten pierwszy krok do doprecyzowania wewnętrznych wartości. To ćwiczenie możesz pobrać na mojej stronie www.babskietabu.pl. Możesz też napisać mi albo w komentarzu pod tym nagraniem, albo w wiadomości prywatnej. Co więcej byłoby dla Ciebie pomocne, jeśli chodzi o wartości. Co więcej chciałabyś się dowiedzieć, na jakie jeszcze pytanie mogłabym odpowiedzieć, bo temat wartości to jest mój konik i mogłabym bardzo, bardzo dużo jeszcze na ten temat mówić. Natomiast bardzo mi zależy na tym, żeby to, co tu nagrywam, to, co mówię, odpowiadało na Twoje potrzeby, na Twoją ciekawość, więc daj mi znać, co by było dla Ciebie interesujące.